Witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie The Forest, czyli idziemy do lasu wybudować domek na drzewie w takich niekorzystnych zimowych warunkach, ale damy radę. Zbliżam się do lasu i tutaj zauważyłem jakieś takie prymitywne budowle koło lasu. I tutaj znalazłem materiały budowlane na nasz domek na drzewie. Jak widać, będzie on bardzo ładny. Duże wejście, właściwie to okno, bo wejście jest tutaj wyżej. O, zaraz wam pokażę, jakie będzie miał piękne wejście ten domek na drzewie. Tutaj otwieramy zamek. O, proszę bardzo, piękne wejście, takie wszechstronne, normalnie, cyk. Elegancko. O, jeszcze młotek znalazłem. Będzie czym montować. Myślę, że to drzewo będzie odpowiednie, żeby tutaj wybudować ten domek na drzewie, więc zaczynajmy montaż. Nasz domek na drzewie jest już praktycznie gotowy. Wystarczy wbić ostatni element tej konstrukcji. Jest elegancko. Jak widać, nasz domek na drzewie już jest gotowy do zamieszkania i oby go nikt nie zniszczył. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się i cześć.